Drawa 2012, pierwsza burza.
Mówię, bo jak jest chłodno, to się brało, bo na serio to rozgrzewa, jak się płynie, to jest zimno.
Mhm.
Bo tak piszczenie, ale tak jak się już tego, to jak jest zimno.
Haha, pokażcie się.
Ale już miały być jakieś burze i generalnie ciepło, nie?
No dobra. Wicekomandor, chcesz coś powiedzieć?
Jest właśnie burza, odpoczywamy sobie i płyniemy dalej, jak przestanie padać.
Super, dzięki.